Te krępujące go blachy, wstąpiła w niego nowa energia, nowa siła, tak samo jak nowa siła wstąpi za moment w publiczność. Dajcie im wielkie brawa! Mamy clinch.
Zblokowałeś! Jak ty zblokowałeś? Ty zblokowałeś!
No i kto zblokował?
To tego nie rozwiążemy. Trzeba po męsku.
Trzeba to rozwiązać w tańcu.
No, to po męsku. Po męsku? Liczanka. Po męsku.
Po męsku.
Yes! A więc jedna. Dajcie brawo!
Brawo! Jednak na końcu najważniejszy okazał się spryt i doświadczenie. Brawa dla nich!
Ale mnie zmachał skubany, no to tak się wydaje, moi drodzy, chwilkę pomachać, ale to robi. Zwróćcie uwagę, że u nas większość ciosów raczej była wprowadzona po krzyżu, albo w tej płaszczyźnie, albo w tej płaszczyźnie, gdyż u nas była bardzo popularna sztuka krzyżowa. Generalnie, jeśli chodzi o sztukę krzyżową, moi drodzy, ona właśnie jest oparta na planie krzyża. Zresztą polecam. Jest taki film z Fundacji Braci Sieniawskich, Zrodzeni do szabli. Polecam, zdaje się, jest na YouTubie albo na CDA, teraz nie pamiętam. No warto sobie zerknąć, zobaczyć, jak to było, bo zanim, moi drodzy, młodzież złapała za szablę, wcześniej szła w palcaty. Czym były palcaty? Moi drodzy, palcaty były takie mniej więcej metrowej, trochę grubsze, metrowe kije, którym na początku trenowano, przyzwyczajano rękę do wagi.